Porównanie Nokia E sześćdziesiąt pięć oraz E sześćdziesiąt sześć. Z przodu telefonów widać głośnik od rozmów, kamerkę, logo, wyświetlacz, klawisze oraz mikrofon. Z tyłu komórek umieszczono aparat, przy czym w E sześćdziesiąt sześć dodatkowo wyposażony w lampę i lusterko. Oraz klips z klapki, ale jedynie w E sześćdziesiąt pięć. Z prawej strony E sześćdziesiąt sześć jest klawisze regulacji głośności, asystenta i aparatu oraz podczerwień. Natomiast w E sześćdziesiąt pięć głośnik, klawisz asystenta, edycji oraz głośności. Natomiast z lewej strony E sześćdziesiąt sześć port słuchawkowy oraz gniazdo połączenia z komputerem. A u E sześćdziesiąt pięć nie ma niczego. U góry obu słuchawek ujrzymy klawisz włącznika, zaś na dole w E sześćdziesiąt sześć można spotkać tylko port ładowarki, a u drugiego porównywanego modelu dodatkowo port słuchawkowy. Różnice. Na pierwszy rzut oka widać inny wygląd. Pierwszą różnicą są standardy U M T S. Kolejną różnicą jest waga. Trzecią różnicą jest wielkość wyświetlacza. Czwartą różnicą jest bateria. Piątą różnicą jest wersja Symbiana. Szóstą różnicą jest procesor. Siódmą różnicą jest aparat. Ósmą różnicą jest G P S. Dziewiątą różnicą jest radio. Dziękuję za obejrzenie w całości. Jeśli film się spodobał, daj łapkę i subskrypcję z dzwonkiem.